Witam serdecznie na kanale Moje E D C i dzisiaj zapraszam Was do recenzji tego oto ciekawego foldera od firmy TwoSun, czyli modelu T S sto dwadzieścia dziewięć. Na początek chciałbym podziękować jednemu z moich widzów, czyli Pawłowi Popcornowi, który zdecydował się podesłać do mnie ten nóż, podobnie jak i też trzy inne foldery od firmy TwoSun, tak żebym mógł dla Was je sprawdzić, przetestować, no i podzielić się moją opinią. Tak więc dziękuję Ci bardzo, Pawle, a teraz przejdźmy do porównania wielkościowego. Zacznę może od Ontario Rata jedynki, który tutaj wielkościowo jest najbardziej zbliżony do modelu T S sto dwadzieścia dziewięć, Sanremu siedemset dziesięć, Victorinox dziewięćdziesiąt jeden milimetrów model Tinker i na koniec standardowo Spyderco Delica cztery. Tak jak widzicie, jest to taki folder, myślę, że pełnowymiarowy, może nie z tych większych, bo Rat jedynka jednak jest tej wielkościowo, jak sobie porównamy, jest trochę, ale tylko trochę od TwoSuna większy, więc myślę, że śmiało można go określić jako folder pełno, pełnowymiarowy, jeśli chodzi tutaj o wielkość. Tyle w kwestii porównania. Teraz kwestia plusów i minusów. No i oczywiście standardowo, jak zawsze, zacznę od plusów. No i pierwszy z nich to jest niewielka waga, jak na, tak wspomniałem przed chwilą, no pełnowymiarowy folder. Pokażę Wam, jak to dokładnie wygląda. I powiem szczerze, jak zważyłem sobie pierwszy raz ten folder, to byłem trochę zaskoczony, bo myślałem, że on będzie jednak gdzieś tak w granicach stu, może nawet trochę poniżej stu gramów. Tutaj mamy sto jedenaście, ale jak na pełnowymiarowy nóż nie jest to jakoś specjalnie dużo w porównaniu na przykład do Rata jedynki sto czterdzieści dwa gramy, więc tutaj już no, jest to mocno wyczuwalne. I wrażenie było takie, że nawet przy odpakowaniu, jak chwyciłem ten nóż, nie pamiętam, czy nawet się nie podzieliłem z wami takim moim pierwszym wrażeniem, że on jest bardzo, bardzo lekki jak na nóż pełnowymiarowy, jak na tak duży, duży folder. No wiadomo, mamy tutaj, jeśli chodzi o rękojeść, okładki, z jednej strony włókno węglowe, z drugiej tytan, więc materiały same w sobie dosyć lekkie w porównaniu na przykład do odpowiedników typu powiedzmy G dziesięć i stal. Więc tutaj to, to wrażenie lekkości no jest znacznie, znacznie większe niż by waga na to wskazywała, więc generalnie za tą wagę ode mnie plus. Kolejny plus, mechanika. Myślę, że to już mieliście okazję zaobserwować w tej recenzji, co tutaj się dzieje w momencie, kiedy ja zwalniam blokadę. No praktycznie można to śmiało określić jako gilotyna. Głownia od razu spada nam tutaj na paznokieć od kciuka, więc dobrze, że, dobrze, że coś takiego tutaj się dzieje i nie ma tak, że jakieś nasze palce są trafiane. Jeśli chodzi o otwieranie, podobnie tutaj przełamiemy detent i ta głownia od razu nam wystrzeliwuje, blokada, blokada frame lock zapada i możemy śmiało już działać, jeśli chodzi o ten, o, no tak, zapomniałem, że mam tu stół. Możemy śmiało działać. Kolejny plus, właściwości tnące. Pierwsza rzecz, stal M trzysta dziewięćdziesiąt, mamy tutaj ładnie oznaczone. No i to, co moim zdaniem jest najważniejsze, no to szlif. Szlif, który jest tutaj cienko wyprowadzony i do tego również krawędź tnąca, która też jest cienko wyprowadzona. Dzięki temu, pracując tym nożem, naprawdę przyjemnie tnie się wszelkiej maści materiały i to nie tylko jakieś cieniutkie sznurki, nitki czy tego typu kwestie, ale również materiał typu karton, gdzie głownia nam cała w dany cięty materiał wchodzi. Trzeba tutaj popracować i naprawdę przy takich pracach, przy takich cięciach tym nożem, przy tych właściwości, właściwościach tnących, które on posiada, jest to naprawdę bardzo, bardzo przyjemne. Kolejny plus to jest, no moim zdaniem, ciekawy dosyć wygląd, zwłaszcza tej głowni. No jest to coś nietypowego i powiem szczerze, że jeśli chodzi o noże, które przewinęły się przez moje ręce, to jest to bodajże pierwsza, bo nie przypominam sobie, żeby był jakiś inny model sprawdzany, testowany przeze mnie, który miałby tego typu głownię w tym bądź podobnym kształcie. No jest to bardzo ciekawy kształt, ponieważ mamy tutaj w tym w jednej głowni, w jednym kawałku stali mamy połączenie głowni typu powiedzmy clip point, drop point z takim trochę sheep's footem, ponieważ no mamy tutaj brzuszek, więc wszelkie maści cięcia od razu tutaj idą przyjemniej dzięki temu, no ale również sam czubek jest tak powiedzmy z powrotem zagięty, trochę to wygląda jak pazur, no mi to się od razu z takim pazurem, zwłaszcza ptasim. Generalnie ten nóż tak trochę wygląda dla mnie jak jakby był mocno inspirowany jakimś ptakiem. Powiedzcie w komentarzach, co o tym uważacie, ale tak mi się kojarzy. Ale ta głownia i kształt to już typowo mi się z takim pazurem kojarzy, ponieważ poza tym, że mamy tutaj dobre, dobre właściwości tnące i dzięki temu kształtowi ten cięty materiał nam też jakoś specjalnie mocno nie ucieka z tej krawędzi tnącej, więc łatwiej jest tutaj dłuższe cięcie jakiegoś dłuższego kawałka, powiedzmy właśnie tego kartonu, jest łatwiej tutaj prowadzić tą głownię, nie trzeba z tym walczyć. No dodatkowo ten czubek za, gdyby zaciągnięty z powrotem w dół, ułatwia nam tego typu cięcia. Też nie musimy jakoś wysoko bardzo podnosić sam nóż, żeby tego typu cięcia wykonać, bo już w tym momencie można śmiało tym czubkiem pracować, tutaj jakieś precyzyjne cięcia robić. Więc jeśli chodzi o ten wygląd tej głowni, no i też jej funkcjonalność tak naprawdę, to jak najbardziej ode mnie plus. Kolejny plus to są materiały, które mamy tutaj użyte, materiały typu premium, więc można śmiało powiedzieć materiały na bogato, ponieważ tak jak wspomniałem wcześniej, z jednej strony mamy tytan, klips oczywiście też tytanowy, podobnie jak i backspacer, a z drugiej strony rękojeść mamy wykonaną z włókna węglowego. Więc tutaj jeśli chodzi o te materiały, no plus oczywiście stal na głowni M trzysta dziewięćdziesiąt, więc materiały na bogato, a cena moim zdaniem całkiem przystępna, ponieważ w tym momencie możemy ten nóż dostać za około siedemset pięćdziesiąt, pięćdziesiąt złotych, choć samo dostanie go nie jest łatwe, ale do tego przejdę przy okazji minusów. No ale jak już się uda, to na ten moment udało mi się znaleźć bodajże jedną ofertę w sklepie, nie mówię o rynku wtórnym, w sklepie za około właśnie siedemset pięćdziesiąt złotych. No powiem szczerze, jak za te materiały, za tą jakość, którą tutaj otrzymujemy, która naprawdę jest na bardzo dobrym poziomie, to ta cena jest jak najbardziej rozsądna. No i właśnie, kwestia tej jakości, o której przed chwilą wspomniałem, to również jest tutaj coś, co warto podkreślić i co ja uważam tutaj należy zaliczyć do plusów, ponieważ, ponieważ tutaj jeśli chodzi o tą jakość wykonania, naprawdę jest ona no, bez zastrzeżeń. No ja nie znalazłem żadnego elementu, znaczy jest jedna kwestia, którą można by poprawić, ale to też wrócę przy okazji omawiania minusów do niej. Jest ta jedna kwestia, ale poza tym, to jeśli chodzi o, no nie wiem, centrowanie, jest w punkt, idealne. Mechanika, no widzieliście, tak? Zresztą wspomniałem o niej wcześniej jako plus. Jeśli chodzi o tutaj blade play, czy też, no nie ma żadnego, żadnego luzu, nic, wszystko zapada solidnie. Detent, to wszystko jest też dobrze ustawione, zarówno jeśli użyjemy otworu do otwierania głowni, czy też będziemy tutaj korzystać z front flippera, bo i taka opcja jest, to detent i w jednym, i w drugim wypadku nie przeszkadza, nie powoduje tutaj żadnych problemów z otwarciem. Jak wiecie, jeśli chodzi o front flippery, to nie jestem w tym najlepszy, a tutaj przy tym nożu nie mam żadnych problemów, więc ta jakość wykonania również jak najbardziej jest na plus. Tyle jeśli chodzi o plusy, teraz pora na minusy. No i pierwszy z nich to właśnie jest jedna z tych takich, z tych moich zastrzeżeń do jakości wykonania, czyli nie najlepsza ergonomia, a to, co ją psuje, bo generalnie jeśli chodzi tutaj o to, o to wycięcie pod palec, nawet jeśli chwycimy sobie w tym miejscu i wykorzystamy, wykorzystamy tego w sumie sharpening choila, bo finger choil to to nie jest, ale myślę, że można też tego tutaj wykorzystać śmiało. To też jest wygodnie. Klips też tak naprawdę jest praktycznie niewyczuwalny, nie przeszkadza, nie, nie, tutaj nie sprawia żadnego dyskomfortu, więc to też na plus, ale niestety tutaj te krawędzie są ostre. I to zarówno w włóknie węglowym, które czuć bardziej, jak i też w tytanie, który tutaj powiedzmy jest trochę lepiej zaoblony i przez to czuć go mniej, ale jeśli chodzi o to włókno węglowe, no to w momencie, kiedy tu w ten sposób chwycę nóż i mocno ścisnę, żeby mieć ten chwyt pewny, no to ja tutaj niestety, ale tę ost-, tą ostrą wewnętrzną krawędź tego włókna węglowego czuję dosyć wyraźnie i mocno. Więc to jest to jedno zastrzeżenie, jeśli chodzi o tą ergonomię i tą jakość wykonania, bo jak dla mnie można by to śmiało tutaj delikatnie wyszlifować, zaokrąglić, zaoblić, żeby podobnie jak z tym tytanem, który jest tutaj lepiej pod tym kątem wykonany, żeby również ta strona z włókna węglowego takiego dyskomfortu nie sprawiała. Więc to jest pierwszy minus. Kolejny to jest taka kwestia już stricte wizualna. No moim zdaniem kiepsko wygląda niedopasowanie tych ładnych, co, nie, co by nie mówić, żłobień na tej tytanowej okładce, na tej tytanowej stronie, które są pod kątem do klipsa, na którym te żłobienia też występują, ale są one już prosto. Więc no to jedna z pierwszych rzeczy, które mi się rzuciły w oczy, to właśnie to takie niezgranie, niespasowanie. Uważam, że wizualnie wyglądałoby to lepiej, gdyby również na klipsie te żłobienia w tytanie były wykonane pod właśnie takim samym kątem, żeby to się ładnie zgrywało. Nie jest to jakaś tragiczna rzecz, jak widzicie, nawet no, trzeba mocno się przyjrzeć, żeby to zauważyć, więc um, można by rzec, że drobnostka, ale zwracam na to uwagę, no bo zauważyłem to i uważam, że to jest jednak minus. Nieduży, ale jednak zawsze. Kolejny minus, to już trochę poważniejszy, to jest otwieranie tego noża kciukiem. No, dla mnie bardzo ciężko jest mi otworzyć ten nóż, tą głownię kciukiem, z tego względu, że mamy tutaj frame lock i on jest dosyć spory, no, tak patrząc prawie, że połowa szerokości tej, tej okładki to jest ten frame lock, więc naturalnie dla mnie, nawet jeśli mocno nie naciskam, nawet jeśli trzymam te palce tutaj, próbuję trochę cofnąć, no to niestety, ale jakiś tam docisk do na ten detent jest i on przytrzymuje na tyle, że nie jestem w stanie tej głowni otworzyć. Muszę dla mnie przynajmniej nienaturalnie cofnąć te wszystkie palce, tutaj te trzy położyć sobie na klipsie, ten cofnąć gdzieś tutaj i teraz na przykład czuję, że ten chwyt tego noża przy jego otwieraniu mam dosyć niepewny. I szczerze powiedziawszy, z tego powodu nie otwierałem go praktycznie w ogóle kciukiem. Zobaczyłem, że tu mam z tym pewien problem. Zdecydowanie lepiej i pewniej otwiera mi się go przy użyciu środkowego palca, tak zwanego Spidey Flicka, czy też przy użyciu front flippera. Więc jeśli chodzi o otwieranie kciukiem, to tutaj jest to dosyć ciężkie, więc za to ode mnie minus. Kolejny, ostatni już minus to jest to, o czym wcześniej wspominałem, czyli dostępność, a właściwie utrudniona dostępność do tego modelu od firmy TwoSun. Tak jak powiedziałem, sprawdzając, szukając, gdzie można go dostać i ponownie nie mówię tutaj o rynku wtórnym, no to udało mi się znaleźć jedną ofertę w sklepie AliExpress za około właśnie te siedemset pięćdziesiąt złotych i to była w sumie jedyna opcja, jaką, jaką znalazłem, więc uważam tutaj, że no co prawda nie jest to sam minus dla samego noża, dla samej konstrukcji, tylko po prostu w kwestii dostępności dla nas tutaj w Polsce, bo w amerykańskich sklepach całkiem sporo. Jak szukałem tego modelu, to tam wyskoczyło mi kilka adresów, kilka stron sklepów w Stanach Zjednoczonych. No ale jeśli chodzi o tutaj zamawianie gdzieś w Polsce czy w Europie, tak żeby uniknąć dodatkowego cła, opodatkowania, no to niestety udało mi się znaleźć jedną ofertę i to też może być tak, że przy tej wartości trzeba będzie cło również za tą przesyłkę z Chin z AliExpress opłacić. Więc co do dostępności, to również minus. Tyle jeśli chodzi o plusy i minusy. No i teraz kwestia samego podsumowania. To jest pierwszy nóż od firmy TwoSun, który recenzuję na moim kanale. Dzięki uprzejmości Pawła, który podesłał mi w sumie cztery foldery od, od tej firmy, mam okazję się z nimi zapoznać i powiem szczerze, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Podchodziłem do produktu tej firmy trochę sceptycznie i z tego też powodu sam nigdy nie zdecydowałem się na zakup noża od TwoSun, bo zawsze jakoś coś mi tutaj nie pasowało, zawsze miałem trochę jakieś pewne obawy na wyrost, nie wiem czemu, no po prostu takie podejście miałem, mimo tego, że czytałem wiele pozytywnych komentarzy o produktach tej firmy, o jakości wykonania i, i to wszystko, co czytałem, to się potwierdza w przypadku tego modelu, czyli T S sto dwadzieścia dziewięć. Mamy tutaj bardzo dobrą jakość wykonania, świetne materiały premium, bardzo dobre właściwości tnące, wygoda pracy, obsługi tego noża, również ciekawy wygląd, zwłaszcza jeśli tutaj spojrzymy na, na głownię. A same minusy, no może ta ergonomia trochę cierpi na tych ostrych krawędziach tutaj tego włókna węglowego, ale z tym można jakoś sobie poradzić i żyć.
Myślę, że to nie jest jakiś dramat. No mi szczerze powiedziawszy najbardziej chyba przeszkadzał fakt, że ciężko mi się po prostu ten nóż otwierało kciukiem. Na szczęście można zrobić to spidey flickiem czy front flipperem, więc też tutaj rozwiązanie na to jest. Generalnie bardzo pozytywne zaskoczenie. No i myślę, że jest to nóż, który, który tutaj pokazał mi przede wszystkim. Mam nadzieję, że Wam również, jeśli nie mieliście wcześniej do czynienia z firmą Twosun, że nie trzeba się obawiać produktu tej firmy, choć nie wszystkich, bo przyznam szczerze, tutaj od razu już uprzedzę, że spośród tych czterech noży, które mam na testach, ten jest moim ulubionym, najbardziej przypadł mi do gustu. Jest jeden, który najmniej mi się, mi się spodobał i to oczywiście w recenzji tego akurat egzemplarza też podkreślę. Być może też zrobię takie podsumowanie tych noży, tych czterech noży od Twosun, ale to jeszcze zobaczę, jeśli nie wyczerpię tematu całkowicie przy okazji ich recenzji, więc nie trzeba się obawiać, bo ja, tak jak mówię, w takie obawy miałem. Myślę, że śmiało można nawet te trochę większe pieniądze w produkty firmy Twosun zainwestować, zwłaszcza jeśli podoba Wam się dany projekt, da, dana konstrukcja, z, chociażby z wyglądu, z użytych materiałów, to jak najbardziej. No, jeśli chodzi o ten model, to już tym bardziej mogę, mogę polecić, czyli Twosun T S sto dwadzieścia dziewięć. Tyle jeśli chodzi o moją recenzję. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.